Siemanko, z tej strony Freddy PL, a dziś opowiem wam moją teorię, gdzie jest bunny w FNAFie 3. Z góry przepraszam, że to nie jest film jak na kanale Clouda lub Mandzia, że są zdjęcia i tam różne napisy czy czegoś tego typu rzeczy, zdjęcia Bunny'ego różne. Tylko moja twarz jest, ponieważ jest tak, ponieważ mam rozwalony komputer, a gdybym nagrał to laptopem, to po włączeniu Frapsa by mi się zrestartował zawsze tak. No to co, przechodzimy do teorii. Według mnie to jest tak, że Scott nie usunął go z gry, ani o nim nie zapomniał. Pamiętał o nim przez cały czas, a Springtrap dodatkowo o nim mu przypominał. Według mnie to po prostu nie stworzył go w trzeciej części gry, ponieważ już sam Springtrap przypominał Bunny'ego. Gdyby jeszcze był Bunny, to by miał podwójne koszmary pewnie. Znaczy, tak mi się wydaje, że by ten Springtrap też go by męczył po nocy. Męczył. Także postanowił, że w grze będzie tylko jeden królik. I wybrał akurat Springtrapa, ponieważ już był w fabule. Propos fabuły. Wiele ludzi mówi, że Springtrap był też w pierwszej części gry na ścianie na plakacie. To nie było możliwe. Według mnie to był Bunny, ponieważ po pierwsze w grze Five Nights at Freddy's 1 jest rok 1990 któryś, a w Five Nights at Freddy's 3 jest 2023. Czy normalne dziecko by zrobiło plakat postaci, która będzie dopiero za około 30 lat? Właśnie nie. Tak. <clears throat> Tak więc, wracając, gdzie on jest, moim zdaniem to właśnie przez Springtrapa nie ma Bunny'ego. Ponieważ sam Springtrap przypominał Bunny'ego, a Scott wiadomo, że dla niego to był najstraszniejszy, najstraszniejszy animatronik i postanowił, że w grze będzie tylko jeden królik, jak już mówiłem. No więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, cześć i na razie.